Szczęść Boże Państwu, dzień dobry wszystkim. Witamy na naszym drugim parafialnym, ale chyba nie tylko parafialnym, bo z panem burmistrzem kiedykolwiek rozmawiamy, z panią sekretarz, to pragnieniem takim naszym jest, żeby ten rynek piękny, jeden z piękniejszych rynków naszego Dolnego Śląska, żeby on żył. Udało nam się w tym roku po raz drugi przygotować ten piknik i chcemy, żeby to była chwila, tak jak gdzieś tam naszym hasłem tego spotkania jest, abyśmy byli jedno. Panie burmistrzu.
Dziękuję bardzo. Witam Państwa bardzo serdecznie. Dzień dobry, Wołów. Słuchajcie, o tej porze nas już tak dużo osób jest. Są konkurencyjne przecież imprezy, są dożynki dolnośląskie. W Małowicach, gminie Wińsko byliśmy z księdzem dziekanem na mszy świętej i na oficjalnym rozpoczęciu. W Bukowicach, Brzegu Dolnym też są dożynki, a proszę bardzo, rynek w Wołowie tętni życiem. Zawsze mnie to bardzo cieszy, jest to dla mnie wielką radością. Dziękuję księże dziekanie, dziękuję też Radzie Parafialnej przy Kościele Świętego Wawrzyńca, w, przy parafii Świętego Wawrzyńca w Wołowie. Bardzo dobry pomysł. Mi brakuje tutaj fontanny. Fontanny, wody mi brakuje fontanny i mam nadzieję, że będzie. Cieszę się bardzo, że nasz rynek tętni życiem. Na przyszły rok powiem Państwu tak, zainspirowany właśnie działalnością między innymi tutaj księdza dziekana i Rady Parafialnej, będziemy bardziej ofertę rynku rozszerzać. Pani sekretarz.
Dzień dobry Wołów, dzień dobry Państwu. Dzisiaj nietypowo, bo w roli Rady Parafialnej, której, w imieniu której, tak, koszulki mamy jednolite, w imieniu której pragnę Państwa bardzo serdecznie powitać na drugim rodzinnym parafialnym pikniku parafii Świętego Wawrzyńca. Z tego miejsca pragnę podziękować wszystkim, którzy zaangażowali się w dzisiejsze przedsięwzięcie, wszystkim organizacjom, instytucjom, sponsorom, darczyńcom, bez których ta impreza, to spotkanie dzisiejsze byłoby niemożliwe.
Słuchajcie, ten rynek, historia Wołowa, siedemset czterdziestolecie w przyszłym roku. Bardzo Was zachęcam już do szukania informacji, do dzielenia się informacją o historii naszego miasta. A kończąc to, co powiedziała pani sekretarz, jest tutaj tak, jest ciacho, jest kiełbasa, jest wata cukrowa, z tego co zobaczyłem, są gofry, można na dmuchańcach poskakać, chleb ze smalcem, sam miałem go tam robić, no i można cukier też zbadać. Właśnie radny Janusz Czarnowski mnie zmusił do zbadania. Nie jest źle, nie jest źle.
O, o. Najważniejsza zabawa. Tu jeszcze centymetry, poradźcie sobie, jeszcze, jeszcze, jeszcze trochę. Ależ tu się dzieje, gorące emocje. Czy ratownicy mają coś do schładzania dłoni? Oj, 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 oj. Ciągniemy. Ach, dla tych emocji. Ojej, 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 co tu się działo?
trzydzieści cztery. Właściciel tego losu, proszę, żeby zgłosił się pod czerwony namiot do właściciela losu o numerze siedemdziesiąt pięć. Czy jest pani? Super! Kołowrotek, tutaj pani. sto osiemdziesiąt. Zapraszam właściciela tego numeru do nas. Proszę, jest pani. Macha do nas, szczęśliwa posiadaczka.
Jak wpadną tutaj na podwórko nasze, to ja radzę wam się chować. Już ich widziałem, są na horyzoncie.
Halo, dzieciaczki! W ten sposób, że podejdą i wtedy będzie można pogłaskać. Ale nie, nie miejsce, przejście, szeroko. Szeroko znaczy, że chce, żeby zrobić mu przejście. Szeroko na boki, szeroko. Duży zwierz potrzebuje dużo miejsca wycofać, więc napiera. Uwaga na ogon! Kochana, chodź do nas! Proszę nie przechodzić pod ogonem. O, Reksio poznał, poznał się po zapachu. Nie bój się, patrz. Robimy przejście. Nie bój. Wielki gad naprawdę potrzebuje dużo miejsca. Reksio ma siedem metrów długości.
Albo szuka diwy. No, jest zaniepokojony jak... Uwaga na ogon. Proszę, dzieciaki, żebyście się odsunęły. On właśnie w ten sposób pokazuje wam, że mu się to nie podoba. Robimy mu przejście, cofamy, cofamy, robimy przejście.